Hejka. Czy my to widzimy? Mogliby po prostu wyeliminować te włosy? Jakby naprawdę ja ich nie potrzebuję. Jaką teraz magię zrobię? Tadam! Ostatnio w ogóle przeczytałem już sobie kolejną książkę, w ogóle pierwszą w tym roku. Ciekawe, na ilu skończę, bo obstawiam dwie. <laughs> No ale nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Właśnie, przeczytałem już sobie tam, widzicie, jedna, druga i właśnie tą trzecią teraz przeczytałem i czytam sobie teraz czwartą część. Jestem dopiero na trzecim rozdziale, bo właśnie sobie tak czytam po dwa rozdziały dziennie, około coś takiego. Przypominam, że pamiętajcie, że czytam to po Englishu, więc nie idzie aż tak szybko, jak by mogło iść po polsku, ale idzie jakby spoko. Zależy też w sumie od dnia, czasami czytam, nie wiem, jakby przez cały dzień powiedzmy tam 5 rozdziałów, bo mnie tak wciągnie, a czasami tak po prostu czytam, żeby czytać. Znaczy, żeby sobie codziennie coś poczytać. I tak jakoś leci właśnie. Powinienem się uczyć, ale no tak okropnie mi się nie chce, bo skoro widzicie ten tytuł, co nie, no to wiadomo, jakby on jednak na coś wskazuje. No i no niestety nie udało mi się zaliczyć dwóch egzaminów. Nie wiem, jak to się stało, no jeszcze ona chce, żeby zaliczyć to ustnie, ale chociaż tak mi się wydaje, że może ustnie będzie łatwiej, bo zada jakieś takie pytanie, trochę naciągnie, przepuści czy coś. Najgorzej, bo to jest taki przedmiot, że ja no nie ogarniam tego, jakby jakieś instytucje pomocy społecznej, jakieś coś, no takie dzikie węże. No a psychologia? No psychologia myślę, że jedną rzecz się poduczę, której tam nie napisałem i bo tam się wydaje, nie spojrzałem, ile miałem procent, ale wydaje mi się, że dosłownie, dosłownie mało mi zabrakło. Dobra, ja to idę teraz czytać, niech to się wchłonie ładnie. Od kilku dni tak się uczę, że przychodzę tutaj na dół do kuchni i po prostu wędruję, czytając to. I tak właśnie uczyłem się na ustne, które zdałem, więc jestem z siebie dumny, bo było fajnie i w ogóle nawet nie było czym się stresować. Po prostu biorę i chodzę dookoła. Oczywiście okna są zasłonięte, nie widać tego, bo ludzie się na mnie patrzą, jakbym nie wiadomo co robił, a ja tylko się uczę, prawda? Idę biec dalej i się uczyć. Popłaczę się, ja sobie wędruję, a ktoś podchodzi, dzwoni dzwonkiem, ale ta baba tak nacisnęła ten dzwoneczek, że prawie w ogóle nie zadzwonił, a ja tam nie pójdę, bo jestem jeszcze dzieckiem, się boję. Gram sobie znowu w Dress to Impress, dawno w to nie grałem i wyszedłem z wprawy. Mój look wygląda totalnie okropnie, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. W ogóle jeszcze pozostałość śniegu, to tam jakieś sople, oh my god. Zapomniałem was update'ować, czy się uczyłem, ale w sumie nie ma o czym, bo nie uczyłem się. Te papiery tak tylko leżą, ale ja dzisiaj, nie wiem, co się stało, ale ja pół dnia grałem w Robloxa. Tak jakoś sobie pobrałem i właśnie grałem jakieś rysowanie, coś tam.
No i było spoko, bo lubię rysować czasami sobie. No, ale tak sobie myślę, że <clears throat> mi się nie chce uczyć. Znaczy ja tak mówię, jakbym się dzisiaj uczył nie wiadomo ile, ale ja no, wcześniej średnio się trochę uczyłem i już mam serdecznie dość. Jeszcze jakby to było coś interesującego, te instytucje pomocy społecznej to są takie mało ciekawe, jakby no to nie jest dla mnie po prostu, jakby nie wchodzi mi to w ogóle, jeszcze ja nie lubię się uczyć i nie umiem, a to, że nie umiem, to już w ogóle masakra. Dla mnie to by było dobre, jakby no nie, był egzamin ustny i ona na mnie powie: no, wiesz co, dzisiaj mam taki dobry humor, że po prostu powiedz to, co wiesz. Ja bym był jak, oh, we can talk now. A tak to ona mi zada pytanie, powiem, bye bye. <laughs> Ona mi zada, powiem, przepraszam, a ja więcej nie pamiętam. Ja powiem, więcej grzechów nie pamiętam. Nie no, żartuję, no muszę umieć. I no mam nadzieję, że mi zada takie łatwe, które umiem, bo to jest tylko poprawa i mam nadzieję, że będzie wyrozumiała, chociaż ona mnie chyba nie lubi. Ale ja jej też nie, więc. Drugi dzień, a ja znowu wędruję w kółko, powtarzając znowu ten przedmiot, który zawsze zapominam, jak się nazywa. I no, umiem, jak dotąd umiem jedną stronę, bo już jak spałem, znaczy jak spałem, jak leżałem z zamkniętymi oczami, to umiałem sobie powiedzieć to, co jest na pierwszej, jednej stronie z 6 tych, a jeszcze mam 6 kolejnych na górze, także jest średnio. Że Ariana Grande umiała mi naukę. Sandra gra w Dress to Impress, więc dołączyłem do niej i ciekawe, czy ona w ogóle wie, że gramy sobie razem. Także taka przerwa od nauki. A jak ja teraz się uczę, to one tu przyszły akurat i walczą ze sobą. Jakby macie cały dom. Dosłownie dzień przed egzaminem, 18. Ja sobie rozpisałem jeszcze ostatnią rzecz, czyli dwie tabelki. I tak leżę sobie przy tym i no powinien to czytać, a w sumie to leżę i tylko patrzę na to i mam nadzieję, że mi wejdzie do głowy. Nie no, będę to czytał, bo już nic innego mi nie pozostało. To ostatnia nadzieja, ostatnie zadanie, bo już wszystkie inne mi się wydaje, że w miarę ogarniam. Nie żartuj sobie, bo ja idę spać. Ja i mój To moja mała misia. Misia jest mężczyzną. Operacja udana jest na innym łóżku. Witam. Wracam po wykąpaniu się, a on znowu u mnie, ale poszliśmy na komputerową misję i go przełożyłem tutaj i sobie leży tutaj. Bo leżał znowu przy poduszce. Czuję się jak ta pogoda. Witam, mamy dzień poprawy. Troszkę się stresuję, nie ukrywam. Mamy godzinę 7:40, ja zaraz wychodzę, bo idę wcześniej na uczelnię, bo od 9 się zaczyna rejestracja na WF. No, więc muszę być tam pierwszy, żeby mi nie zajęli WF-u w dzień, który ja chcę. No i właśnie dlatego jadę wcześniej, bo tak to później bym się nie wyrobił, albo bym to musiał robić w pociągu, a tam nie ma zasięgu. Więc właśnie jadę wcześniej.
No i najwyżej sobie tam posiadę i coś obejrzę jeszcze przed tym. Może się nie będę uczył przed samą tą poprawką, bo to chyba już nie ma sensu, to co umiem, no to chyba umiem. No i zobaczymy jakby, no nie wiem, mam nadzieję, że będzie git. Wróciłem, mam godzinę 13, a przypominam, że pojechałem tam na 10, no na 9, ale powiedzmy, że zaliczenie było na 10. I tyle to trwało, bo się okazało w ogóle, że bo to było ustne i wchodziliśmy jakby trójkami i jakby trójkami odpowiadaliśmy, więc jak ja to usłyszałem na początku, zobaczyłem, że oni wchodzą po trzy, to mówię, może co się dzieje. Byłem ostatni, znaczy ostatnią jakby trójką wszedłem, bo ja nie chciałem wcześniej, bo ja się bałem. I znaczy też chciałem usłyszeć w ogóle, jak pierwsza trójka wyjdzie, na czym to polega. I się okazało, że oni powiedzieli, że było ciężko, więc jak ja usłyszałem, że jest ciężko, a na początku weszły te osoby takie mądre, więc jak ja usłyszałem, że oni powiedzieli, że było ciężko, to ja mówię, co ja tu robię? Jakby to już chyba nie ma dla mnie szans. I normalnie jakby już sobie myślę, no dobra, no to chyba już koniec, jakby no pogodziłem się prawie z tym. No i tam przyszła nasza kolej. I tam ogólnie pani chyba wybierała tam tematy, na jakie mówią, czy coś. Tak mi się wydaje, że oni tak mówili. A u nas jak my wyszliśmy, to ona mówi już, żeby już byliśmy ostatni, że już weźcie sobie temat, który chcecie i opowiedzcie o tym. Oczywiście mnie pierwszego zapytała. Ja tam sobie wybrałem coś o osobach bezdomnych, no ale powiedziałem tyle co nic. Znaczy bardzo ogólnie powiedziałem, a ona chciała tak bardzo konkretnie właśnie, a ja no nie umiem tak. I ona mówi, nie no to może wybierz sobie inny temat i jakby powiedz na ten, a ja no dobrze, no to ja wybrałem sobie osoby starsze i znowu to samo, jakby ona bardzo, bardzo konkretnie chciała. Ona nie, no to do 3 razy sztuka wybierz coś innego. Ja mówię, o kurde, no to chyba jest poważnie. Ja mówię, nie no to może niech zapyta kogoś innego tam dalej, a do mnie wróci na końcu. No i sobie tam wziąłem jakiś inny temat i oczywiście ten temat, który sobie wybrałem, no to już tam oni odpowiedzieli tak mniej więcej na ten temat w międzyczasie. No i ona tak wraca do mnie i mówi, że no ja chciałem taki temat, ale że już w sumie to odpowiedzieli trochę na niego, więc nie wiem. Ona do mnie, bo przypomnę, że ja studiuję pracę socjalną. Ona do mnie, czy ja w ogóle chcę być pracownikiem socjalnym? Sobie myślę, nie. Jakby ja to od początku powtarzam każdemu, że ja nie jestem tu dla zawodu. Ona do mnie coś tam, że czy cię to w ogóle interesuje? A ja no, że ten przedmiot chyba, nie wiem, nie pamiętam już. A ja no, że no akurat ten przedmiot, no to tak troszkę średnio, ciężej wchodzi mi. A ona, a ty, to w ogóle, a bo ona tak na przykład, że ty jesteś dla tych studiach dla kierunku, czy po prostu bo chcesz być dla tych studiach, chcesz je skończyć? A ja tak, no, raczej ta druga opcja. Na końcu mówi, a chcesz w ogóle skończyć te studia? Co myślę, nie no, jestem tutaj na poprawce, bo mi nie zależy. Ale mówię, no chcę, ona, no, bo tam już w międzyczasie te dwie osoby odpowiedziały i na końcu mnie zostawiła. No ja mówię, że chcę, ona, dobra dzieci, idźcie już, postawię wam 3 wszystkim, a ja, Boże, dziękuję, bo ja praktycznie nie powiedziałem, no taka kochana kobieta, no. Dzięki niej zaliczyłem to. No naprawdę muszę przyznać, że to jest akurat ten, trafiła na ten, poprawka jakby trafiła na ten przedmiot, którego no najbardziej nie lubię, nie wchodzi mi i nie interesuje mnie to, no i może dlatego jest poprawka z tego, no bo resztę, no ja nie mam złych ocen jakby, nie wiem, to nie jest tak, że się nie uczę w ogóle, no bo jakby mam czwórki, piątki i dwie trójki. No kurczę, nie można wszystkiego umieć i chcieć i potrafić, no nie wiem. Wiecie co, nie udało mi się wybrać WF-u, bo to było tak, 9:00 wchodzę, nie chciało mi się chyba załadować, 5 minut po, już nie ma miejsc na to, co chciałem. Ale ta pani powiedziała, bo ja chciałem iść na to, co byłem wcześniej, więc ona powiedziała, że po prostu trzeba, jak nie będzie miejsc, to trzeba przyjść jakby fizycznie na te zajęcia, które chcieliśmy się zapisać i powiedzieć, że chce się zapisać i wtedy ona nas zapisze jakby tak, poza listą, coś takiego. No więc ja to zrobię po prostu. Rozumiecie, że dzisiaj jest już wtorek i za tydzień w poniedziałek już normalnie są zajęcia, już WF. No tylko WF, bo w poniedziałek jest wolne, tylko WF. I we wtorek już normalnie do roboty jakby. Nie wiem, boję się troszkę. W ogóle ja dzisiaj spałem z tym kotem w nocy, znaczy on mi tam gdzieś przy nogach spał i nigdy więcej. Jakby to było okropne.
Jamendo.com.
Elo, elo, mam kolejny dzień przed poprawką z psychologii. TikTok już nagrany, że znam wszystkie moje egzaminy, bo się patrzą na mnie, bo nie wiem, czy moja wiedza jest wystarczająca, ale nie no, mam nadzieję, że jakby umiem na tyle, żeby to po prostu zaliczyć, bo to już no ostatnia poprawka, znaczy ostatnia, były tylko dwie, Boże, przestańcie. Czujecie sobie chyba. Co wy czekacie? Essa, udało się, napisałem to dosłownie to samo, więc jest git. Wróciłem sobie do domu i jednak miałem rację, był dosłownie taki sam test, jaki był na pierwszym podejściu. Tylko że były dwie grupy, a dostałem inną niż miałem wtedy, więc troszkę te pytania się różniły. Na przykład tam trzeba było napisać jakieś podejście nieasertywne, a teraz miałem asertywne, że odwrotnie, ale jakby to samo. Więc jest naprawdę git, bo no stwierdziłem, że na pewno będzie to samo i znowu jak z ekonomią było to samo. Więc mam nadzieję, że udało mi się, ale myślę, że na pewno, no i wyniki będą wieczorem jakoś pewnie. Tak, a jest dopiero 13:40, więc ja mogę spokojnie zacząć moje ferie aż 4 dni, bo w poniedziałek będę już zapieprzał na szczudłach na WF-ie znowu. Tak mi się wydaje, że w poniedziałek. Jeszcze nie jestem pewien, czy na pewno, ale raczej w poniedziałek. I no i co? Myślę, że jestem już na levelu drugim studiów, tak, traktuję to jak taką przygodę. No, ale przynajmniej wiem, że to jednak jeszcze nie koniec.